Siemaneczko, jesteśmy w Gdańsku, tak wiem, że vlog z Gdańska już tam był niedawno, a tu jest tyle rzeczy, że można tutaj być 150 tysięcy razy i nie zobaczyć jeszcze wszystkiego.
To jest wydrążone. Moim zdaniem coś brakuje w tym rysunku technicznym, ale mogę się mylić.
To należy do ASP, Akademii Sztuk Pięknych, i tutaj robią wernisaże różne.
Jesteśmy na najbardziej studenckiej ulicy, nazywa się ona Piwna i jest tutaj cały ciąg takich nie straganów, tylko takich ogródków, że tam się siedzi, pije, je. Jesteśmy teraz w Muzeum Archeologicznym. Ciekawa sprawa. Rekonstrukcja głowy. Trójślubny.
Polecam tutaj się wybrać. Super sprawa. Kupiłem sobie drona i teraz go stestujemy. Kupiłem sobie też łódkę, co prawda używaną.
Nie mogłoby się obejść bez kręcenia sikawki Neptuna. No klasyk. Znowu użyjemy mojego drona. Jedźcie z tubylcami chodzić na plażę, kurwa. Takim kanionem szliśmy, że w pionie. Ale jesteśmy. Idziesz z oficjalnym wejściem, a tu gówno nie ma wejścia. Ale jest za to plaża. Płynie statek. Za mną zarąbiście widzimy, jak ziemia się budowała. Czy tam te warstwy wszystkie.
Skarżył się napić jego trunku, prawda?
Więc nie wylewaj łez, życie najgoręcej, ale jak najprędzej, kochana ma. Niedawno była noc Kupały, no ale nieraz tak jest, że nie wszystkie święta, nazwijmy to, można świętować w odpowiednie dni, ale można to odbić za kilka dni. Myślałem, że nic tu ciekawego nie będzie, a tu patrzcie. Zajebisty księżyc. Nocny tur nocą po Sopocie, Gdańsku. Nie wiem, gdzie jestem, ale podoba mi się. Dalej korzystamy z gościnności polskiej.
PabloLife 96. Co byś powiedział twoim widzom?
Ale lepsze byłoby 6-9. Tak więc dzisiejszy dzień był... <laughs> To samo mówiłem, jak w Malborku byłem. Dzisiejszy dzień był mega pozytywny. Za każdym razem. Myślałem, że się poopalamy dzisiaj. Niestety nie miało miejsca takie zdarzenie, ale za to połaziliśmy sobie po muzeach. Też dobrze.